Dzień dobry. Jak co tydzień zapraszam do zakupienia kolejnego wydania Gońca Bartoszyckiego. Będzie on dostępny tradycyjnie, czyli w kiosku i w sklepie, ale także za pomocą internetu, poprzez stronę internetową kup gazetę kropka p l. Trudno wybrać, który temat jest wiodący w najbliższym numerze, bo zawsze piszemy o tematach ważnych dla naszych mieszkańców. Każdy z nas czeka na list, albo czekał na list. W Bartoszycach to oczekiwanie znacznie się wydłuża. Piszemy o tym, jakie są przyczyny tego problemu i jakie stanowisko oficjalnie przesłał nam rzecznik prasowy Poczty Polskiej. Piszemy o problemach pani Anny z mieszkaniem. Mieszka na ulicy Hubalczyków i u niej jest zimno. Jej zdaniem problem polega na tym, że zbyt późno wykonano przyłączenie budynku, w którym mieszka, do miejskiej sieci ciepłowniczej. W tle jednak jest również wykonanie instalacji centralnego ogrzewania oraz wody w tym budynku. Jakie pani Anna ma problemy, przeczytasz w najbliższym numerze Gońca Bartoszyckiego. Piszemy również o tym, że oznakowanie nie zawsze nadąża za rozwojem osiedla. Taka sytuacja jest w Falczewie, gdzie powstaje osiedle domków jednorodzinnych. Droga, która przy nich biegnie, nie jest w żaden sposób oznakowana, a przecina ścieżkę rowerową. Niestety w ubiegłym tygodniu w tym miejscu właśnie doszło do potrącenia rowerzysty. Piszemy również o kampanii medialnej, którą rozpętał burmistrz Bisztynka Marek Dominiak razem z mieszkańcami tego miasteczka. Od wielu lat walczy o to, żeby została wyremontowana ulica Krasickiego, czyli niecałe trzysta metrów drogi, która jest w gestii samorządu województwa. Niestety bezskutecznie, ale można mieć nadzieję, że właśnie prowadzona kampania medialna tą sytuację zmieni. Piszemy również o inflacji. Codziennie przy kasie płacimy coraz więcej. Natomiast, jak się okazuje, przy dystrybutorach paliw ceny paliwa w Bartoszycach są nieco wyższe niż średnia cena paliwa w województwie. Rozmawiamy również z bartoszycką poetką Marią Duchnik, która sama do siebie wysyła wiersze es em esem. Oczywiście poruszamy też wiele innych tematów i czekamy na Wasze informacje, Wasze zgłoszenia tematów, którymi warto Waszym zdaniem się zająć. Wysyłajcie je na adres bartoszyce małpa gazeta olsztyńska kropka p l lub d kropka dopierała małpa gazeta olsztyńska kropka p l, oczywiście pisane bez polskich znaków. Pozdrawiam i zapraszam do lektury najbliższego wydania. Darek Dopierała, Goniec Bartoszycki.